Uwaga! To, co zaraz Ci pokażę, może całkowicie zmienić Twoje życie intymne po sześćdziesiątym roku życia. Ten prosty, poranny rytuał, który zajmie Ci mniej niż dwanaście minut, to sekret, który polecam moim pacjentom, aby w sposób naturalny zwiększyć pełnię, grubość i witalność swojego członka. I to nie tylko na chwilę, ale na cały dzień, a w dłuższej perspektywie na stałe. Jeśli masz dość poczucia, że z wiekiem wszystko się kurczy, jeśli masz dość tych momentów zawodu, zostań ze mną. To, co zaraz zobaczysz, to nie jest magia. To jest czysta, sprawdzona urologia i fizjologia naczyniowa. Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się doktor Marek i jestem urologiem oraz andrologiem z ponad dwudziestoośmioletnim doświadczeniem klinicznym. Przez tę ćwierć wieku widziałem dosłownie tysiące mężczyzn, takich jak ty. Mężczyzn po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, a nawet osiemdziesiątce, którzy wchodzili do mojego gabinetu ze spuszczoną głową, czując, że ich męskość i witalność przeminęły. Czuli się bezsilni, bo ich ciało już nie współpracowało tak jak kiedyś. To jest absolutnie naturalna ludzka reakcja. Statystyki są bezlitosne. Ponad siedemdziesiąt procent mężczyzn w twoim wieku zgłasza niezadowolenie z jakości swoich erekcji. Ale wiesz, co jest jeszcze gorsze? Poczucie, że członek, nawet w stanie spoczynku, staje się mniejszy, cieńszy, mniej witalny, często zimny w dotyku. To uderza w samo sedno twojej pewności siebie, na twoją samoocenę i, co najważniejsze, w twoje relacje z partnerką. Wiem, że próbowałeś już różnych rzeczy. Wiem, że być może wydałeś setki, a może nawet tysiące złotych na te wszystkie cudowne suplementy z internetu, które obiecują cuda w tabletce. I co? Efekt albo jest żaden, albo jest krótkotrwały. A potem znowu to samo rozczarowanie. Próbowałeś pigułek, które działają, ale wiesz dobrze, że to jest jak bandaż na ranę. Rozwiązuje problem na cztery godziny, ale nie leczy jego przyczyny. A problem, moi drodzy, jest prosty, choć poważny. Większość mężczyzn po sześćdziesiątym popełnia ten sam, fatalny w skutkach błąd, który sabotuje ich szanse na pełne zdrowie intymne. Ten błąd polega na bierności i poleganiu na chemii. Czekasz, aż problem zniknie sam, albo sięgasz po pigułkę jako jedyne rozwiązanie. A tymczasem przez lata to, co powinno być elastyczne i pełne życia, twoje ciała jamiste i naczynia krwionośne, powoli, niezauważalnie twardnieje, staje się zwłókniałe. To jest jak stara, zaniedbana wąż ogrodowy. Kiedy był nowy, był elastyczny, mogłeś go swobodnie zgiąć, a woda płynęła przez niego pod dużym ciśnieniem, dając piękny, mocny strumień. Z biegiem lat, jeśli wąż leży na słońcu, jeśli jest używany nieregularnie, jego ściany stają się sztywne, kruche, wewnątrz zbiera się osad. Nawet jeśli odkręcisz kran na maksa, strumień będzie słaby i anemiczny. Twoje naczynia krwionośne w ciałach jamistych, które muszą przyjąć ogromną ilość krwi, żebyś osiągnął pełną erekcję, działają dokładnie tak samo.
Przewlekłe niedokrwienie, brak regularnej, pełnej pompy krwi powoduje, że włókna kolagenowe zastępują te elastyczne, co kurczy całą tkankę, nawet w spoczynku. Pigułka może próbować siłą wlać krew do tego starego, stwardniałego węża, ale to nigdy nie da ci tej samej pełni i twardości co kiedyś. Musisz najpierw uelastycznić sam wąż. Musisz przywrócić zdrowie tkankowe. I do tego właśnie służy moja metoda. Dziś przedstawię Ci technikę, którą nazwałem naczyniowa aktywacja poranna. To jest protokół oparty na zasadach biomechaniki i fizjologii naczyniowej, który celowo zmusza Twoje naczynia krwionośne do pracy, zwiększa produkcję kluczowej cząsteczki, tlenku azotu i, co najważniejsze, poprawia elastyczność ciał jamistych. Chodzi o to, by obudzić śródbłonek naczyniowy, wewnętrzną wyściółkę naczyń, do ponownej pełnej produkcji tlenku azotu, który jest tym naturalnym, wewnętrznym rozluźniaczem mięśni gładkich. Ten protokół opiera się na trzech filarach, które musisz zrozumieć. Po pierwsze, kontrolowana trakcja i rozciąganie. Delikatne, ale celowe wydłużanie tkanki ciał jamistych w stanie półerekcji. To uczy tkankę, że ma się rozprężać, a nie kurczyć. Po drugie, nasycenie krwią hiperkapilarną. Wykonujemy ruchy, które zmuszają świeżą, utlenioną krew do wypełnienia nawet najmniejszych, zaniedbanych naczyń włosowatych. To odżywia tkanki i pomaga usunąć metabolity. I po trzecie, długotrwałe utrzymanie pełni, kluczowe kroki na końcu, które utrzymują tkankę w stanie maksymalnego otwarcia naczyniowego, co utrwala zmiany w elastyczności na cały dzień. Badania pokazują, że regularne stymulowanie śródbłonka naczyniowego prowadzi do neowaskularyzacji. To znaczy, że twoje ciało zaczyna tworzyć nowe, zdrowe naczynia krwionośne. Myśl o tym jak o fizjoterapii dla twojego członka. Nie jest to natychmiastowe, ale jest trwałe. Zanim przejdziemy do szczegółów technicznych, musimy ustalić zasady bezpieczeństwa i przygotowania. To jest fundament. Po pierwsze, higiena i pora dnia. Najlepiej robić to rano, zaraz po prysznicu, kiedy jesteś rozgrzany. Rozgrzane tkanki są bardziej plastyczne i mniej podatne na uszkodzenia. Po drugie, stan pobudzenia. To jest kluczowe. Nie rób tego, gdy jesteś całkowicie wiotki, bo to za duży stres dla nieprzygotowanej tkanki. Nie rób tego, gdy jesteś całkowicie w pełni. Idealny stan to trzydzieści do pięćdziesięciu procent erekcji. Taki stan półtwardości, kiedy krew zaczęła już napływać, ale tkanka wciąż jest na tyle elastyczna, by można ją było formować. A po trzecie, obowiązkowe nawilżenie. Musisz użyć dobrego żelu na bazie wody. Nigdy, przenigdy nie rób tego na sucho. Tarcie jest twoim wrogiem numer jeden. Grozi to mikrouszkodzeniami i ironicznie może prowadzić do powstawania zwłóknień i choroby Peyroniego.
Miej wszystko przygotowane, a cały rytuał powinien zająć Ci dokładnie dziesięć do dwunastu minut. Zaczynamy od kroku pierwszego, który nazywam rozgrzewka proksymalna. Cały ten krok ma trwać dwa minuty. Celem jest skierowanie fali ciepłej, utlenionej krwi głęboko do podstawy ciał jamistych, do tej części, która jest najbliżej Twojego ciała. Chcę, abyś obiema dłońmi, używając całej powierzchni wnętrza dłoni, chwycił u nasady. Upewnij się, że chwyt jest pewny, ale nie zaciśnięty. Delikatnie, ale stanowczo. Teraz wykonuj powolny, okrężny masaż u nasady, skupiając się na obszarze kroczowym i podmoszną, u samej podstawy. Ruch ma być głęboki, jakbyś chciał wmasować maść w mięśnie. To nie jest głaskanie. To ma być celowy, naczyniowy masaż. Zmieniaj kierunek co trzydzieści sekund. Poczujesz, jak pod palcami rozgrzewa się tkanka. To jest dobry znak. Oznacza to, że krew zaczyna intensywnie krążyć, a produkcja tlenku azotu się rozpoczęła. Wielu mężczyzn zbyt mocno skupia się na dystalnej części, na samej główce, ale prawda jest taka, że to u nasady leży sedno problemu z dopływem. Błąd, jakiego musisz unikać, to zbyt słaby chwyt lub zbyt szybki ruch. Ma być powoli i metodycznie. Pamiętaj, nawilżenie jest kluczowe. Jeśli czujesz, że skóra się ciągnie, dodaj więcej żelu. Drugi krok to delikatna trakcja aktywna. Na ten krok przeznaczamy dwa minuty. Teraz, kiedy już odczułeś ciepło u nasady, czas delikatnie przekalibrować tkankę. Chwyć członek obiema dłońmi, jedna dłoń tuż za drugą, u nasady i w środkowej części. Teraz wykonaj bardzo powolne, ciągnące pociągnięcie w dół w kierunku stóp. To musi być delikatne rozciąganie. Nie szarp, nie używaj siły, która powoduje ból. Jeśli poczujesz ból, natychmiast odpuść. To ma być uczucie silnego, ale komfortowego pociągnięcia. Utrzymaj tę trakcję przez trzydzieści sekund. To jest moment, w którym włókna kolagenowe w ciałach jamistych są delikatnie zmuszane do uelastycznienia. Chcę, żebyś w myślach wizualizował, jak tkanka się rozluźnia i jak otwierają się naczynia krwionośne. Po trzydziestu sekundach powoli wróć do pozycji neutralnej i powtórz to samo rozciąganie, ale tym razem w kierunku do góry, w stronę brzucha. Znowu trzydzieści sekund trzymania. Potem powtórz na boki, w lewo i w prawo. Cztery kierunki, trzydzieści sekund każdy, to są dokładnie dwa minuty. Błąd, jaki tu popełnisz, to zbyt duża siła. Jeśli czujesz, że się męczysz, to znaczy, że robisz to za mocno. Celem jest uelastycznienie, a nie uszkodzenie. Pamiętaj, trzydzieści do pięćdziesięciu procent erekcji ułatwia bezpieczne rozciąganie. Czekaj moment, zaczekaj. Zanim ujawnię Ci kroki finałowe, które są najpotężniejsze i to one tak naprawdę utrwalają efekt na cały dzień, muszę się upewnić, że zrozumiałeś, co się właśnie wydarzyło w Twoim ciele.
Jeśli wykonałeś poprawnie te dwa pierwsze kroki, twój członek w tej chwili powinien być wyraźnie cieplejszy, może nawet czujesz lekkie, miłe pulsowanie. To oznacza, że krew, która stała w miejscu, zaczęła aktywnie krążyć. Śródbłonek naczyniowy został pobudzony. Ten strumień krwi, to ciepło, to dowód na to, że proces się rozpoczął. To jest ta zmiana, której nie daje ci pigułka. Ale to, co ci teraz pokażę w krokach trzecim i czwartym, to jest ten prawdziwy sekret, który sprawia, że ten efekt trwa nie tylko godzinę, ale utrzymuje pełnię i witalność przez cały dzień. To jest ten moment, w którym naprawdę budzimy ten śródbłonek do długotrwałej pracy. Nie przestawaj oglądać, bo to jest najważniejsze z całej techniki. Przejdźmy do kroku trzeciego, który nazwałem intensywna pompa naczyniowa. To jest serce tego ćwiczenia i przeznaczamy na nie cztery minuty. Chwyt jest kluczowy. Użyj techniki określanej jako chwyt pierścieniowy OK. Kciuk i palec wskazujący tworzą pierścień u nasady. Zacisk ma być na tyle mocny, by utrzymywać krew wewnątrz ciał jamistych, ale nie tak mocny, by powodować ból czy dyskomfort. Jest to delikatna okluzja. Teraz drugą ręką wykonaj bardzo powolne, głębokie pociągnięcia wzdłuż całej długości członka, od podstawy aż po samą żołądź. Po każdym pociągnięciu cofnij rękę, puść chwyt, pozwól krwi na chwilę wrócić do normy i powtórz. Musisz to robić bardzo powoli. Pełny cykl pociągnięcia i powrotu powinien zająć około dziesięć do piętnastu sekund. Krew, którą chwytasz w ciałach jamistych, nie ma dokąd uciec, więc jest zmuszona do wypełnienia wszystkich naczyń włosowatych. To właśnie ten moment, kiedy do komórek dociera najwięcej tlenku azotu, tlenu i składników odżywczych. Robimy to przez cztery pełne minuty. W połowie możesz zmienić ręce. Bądź metodyczny. Błąd, który tu jest najczęstszy, to zbyt silne zaciśnięcie pierścienia. Nie chcemy odcinać całkowicie dopływu, a jedynie spowalniać odpływ. Ma być pełność, a nie ból. Po tych czterech minutach powinieneś czuć zauważalną, znaczącą pełność i twardość, nawet jeśli nie byłeś w pełni pobudzony na początku. I wreszcie krok czwarty, utrwalenie endotelialne. To jest finalny etap, który ma na celu zresetowanie tkanki i utrzymanie efektu na cały dzień. Czas. Dwa minuty. W tym kroku wykonamy bardzo delikatny, lecz głęboki masaż okrężny główki członka. Główka jest najbardziej ukrwiona i pełna zakończeń nerwowych, ale często pomijana. Użyj końców palców, delikatnie masując samą żołądź. Możesz wyczuć, że jest ona teraz cieplejsza i pełniejsza. Nie naciskaj mocno. To ma być wręcz pieśnią dla tkanki. Jednocześnie chcę, żebyś wykonał dziesięć do piętnastu delikatnych, ale świadomych skurczów mięśni Kegla. Skurcz. Trzymanie przez trzy sekundy, rozluźnienie. Skup się na mięśniach, których używasz, aby zatrzymać strumień moczu. Połączenie zewnętrznego masażu główki z wewnętrznym ćwiczeniem Kegla to sygnał dla Twojego układu nerwowego i naczyniowego, że tkanka jest aktywna i wymaga priorytetowego ukrwienia. Ten krok utrwala produkcję tlenku azotu i pomaga mięśniom gładkim w ciałach jamistych pozostać rozluźnionymi. Na koniec, powoli i delikatnie rozmasuj całą długość, znowu od nasady do czubka, puszczając chwyt pierścieniowy i pozwalając, by krew krążyła swobodnie. Pełne, spokojne rozluźnienie.
Po tych dziesięciu minutach powinieneś czuć się dosłownie ożywiony w tej części ciała. Teraz, skoro znasz już całą technikę naczyniowej aktywacji porannej, chcę dać Ci trzy kluczowe wskazówki, które jeszcze bardziej zoptymalizują Twoje wyniki. To są bonusy, które sprawią, że efekt będzie silniejszy i szybszy. Po pierwsze, suplementacja wspierająca. Jeśli Twoje ciało ma odbudować naczynia, potrzebuje budulca. Najlepszym i najbezpieczniejszym suplementem, jaki polecam, jest L-cytrulina. L-cytrulina jest prekursorem L-argininy, która z kolei jest bezpośrednim substratem do produkcji tlenku azotu. Polecam dawkę trzech do sześciu gramów dziennie, najlepiej na czczo rano. Nie kupuj byle czego, szukaj czystej L-cytruliny, a nie L-argininy, bo cytrulina ma lepszą biodostępność. Po drugie, częstotliwość idealna. To nie jest coś, co robisz raz na miesiąc. Idealna częstotliwość to trzy cztery razy w tygodniu, z co najmniej jednym dniem przerwy między sesjami. Tkanka potrzebuje czasu na regenerację i przebudowę po stymulacji. Robienie tego codziennie, zbyt intensywnie, może prowadzić do nadmiernego obciążenia. Pamiętaj, to jest fizjoterapia, nie maraton. I po trzecie, relaksacja miednicy. Wiele problemów z erekcją u mężczyzn sześćdziesiąt plus jest związanych z przewlekłym napięciem mięśni dna miednicy. Stres, siedzący tryb życia, to wszystko powoduje, że te mięśnie są zaciśnięte. Zaciśnięte mięśnie dna miednicy dosłownie dławią przepływ krwi do ciał jamistych. Dodaj do swojego rytuału pięć minut głębokiego oddychania, skupiając się na świadomym rozluźnianiu miednicy. Wdech. Pozwól brzuchowi rosnąć i miednicy się rozluźnić. Wydech. Delikatnie zepnij. Ale uwaga! Chciałbym Cię ostrzec przed trzema krytycznymi błędami, które mogą Cię cofnąć i, co gorsza, narazić na problemy zdrowotne. Po pierwsze, nigdy, przenigdy nie używaj nadmiernej siły. To jest absolutnie najważniejsze. Jeśli czujesz ostry ból, jeśli widzisz siniaki, robisz to za mocno. Zbyt duża siła może spowodować mikrouszkodzenia w ciałach jamistych, które gdy się zagoją, tworzą nieelastyczną tkankę bliznowatą, co jest bezpośrednią przyczyną choroby Peyroniego. Pamiętaj o analogii z wężem ogrodowym. Delikatne rozciąganie, a nie szarpanie. Po drugie, brak lub niewystarczające nawilżenie. To jest błąd amatorów. Praca na sucho prowadzi do powstawania otarć i uszkodzeń skóry i tkanki łącznej. To jest jak ćwiczenie siłowe bez odpowiedniego rozgrzewki. Zawsze, ale to zawsze, używaj żelu na bazie wody. I po trzecie, robienie tego w stanie pełnej erekcji. Jeśli jesteś w pełni, krew już maksymalnie wypełniła ciała jamiste. Jakakolwiek próba dalszego forsowania w tym momencie to gigantyczne ryzyko złamania prącia, czyli rozerwania osłonki białawej. To jest nagły przypadek urologiczny. Pamiętaj, idealny stan to trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Bądź bezpieczny. Przejdźmy teraz do realistycznych oczekiwań. Nie obiecuję ci, że jutro obudzisz się jak osiemnastolatek, ale obiecuję, że poczujesz różnicę.
Natychmiast po pierwszym wykonaniu naczyniowej aktywacji porannej powinieneś poczuć znaczące ciepło, pełność, pulsowanie. To jest dowód na zwiększony przepływ krwi i aktywną produkcję tlenku azotu. Po pierwszym tygodniu regularnych ćwiczeń wielu moich pacjentów zgłasza powrót porannych erekcji. To jest kluczowy sygnał, że twój śródbłonek naczyniowy zaczął się leczyć. Po miesiącu zobaczysz realne zmiany. Tkanka stanie się bardziej elastyczna, członek w spoczynku będzie wydawał się pełniejszy i grubszy, a twoja reakcja na podniecenie będzie szybsza i bardziej solidna. Pamiętaj, leczenie trwa. Jeśli jednak podczas wykonywania ćwiczeń poczujesz nagły, ostry ból, jeśli zauważysz nietypowe guzki, zgrubienia lub skrzywienie członka, objawy Peyroniego, lub jeśli ból utrzymuje się przez kilka dni, natychmiast skonsultuj się z urologiem. To jest sygnał, że dzieje się coś poważniejszego. Chcę ci powiedzieć, że ta technika działa, bo opiera się na fizjologii. Nie na magii, ale na wiedzy. Pamiętam pana Tadeusza, sześćdziesiąt siedem lat. Przyszedł do mnie kompletnie załamany. Jego wynik w kwestionariuszu I I F pięć, International Index of Erectile Function, wynosił osiem punktów. Ciężka dysfunkcja. Po sześciu tygodniach regularnej aktywacji porannej jego wynik skoczył do osiemnastu punktów. To jest umiarkowana dysfunkcja, ale dla niego to była rewolucja. Wrócił do aktywności seksualnej. Albo pan Jan, siedemdziesiąt dwa lata. Największym problemem dla niego nie była erekcja, ale uczucie, że w spoczynku jego członek skurczył się do rozmiarów, które uderzały w jego męskość. Po dwóch miesiącach zgłosił mi, że w stanie spoczynku jego witalność i pełnia wróciły. Mówił, że jest o jeden przecinek jeden centymetr dłuższy i znacznie grubszy w stanie wiotkim. To nie są przypadki. To jest dowód na to, że zawsze można przywrócić zdrowie tkankowe. I teraz muszę ci powiedzieć najważniejszą rzecz z tego dwudziestominutowego wideo. Słuchaj mnie uważnie. Spędziliśmy razem ten czas, a teraz wszystko sprowadza się do jednej chwili. Masz przed sobą dwie drogi. Możesz zamknąć to wideo, wrócić do przewijania internetu, zapomnieć o tym, co usłyszałeś i zgadnij, co się wtedy stanie. Nic. Absolutnie nic się nie zmieni. Za rok, za dwa lata twoja sytuacja intymna będzie tylko gorsza. A jest też druga droga. To droga mężczyzny, który wiek ma w nosie, który nie czeka na cud, ale bierze sprawy w swoje ręce. Mężczyzny, który działa. Chcę, żebyś teraz, w tej chwili, nie odkładał tego na kiedyś. Chcę, żebyś podjął konkretną, natychmiastową decyzję. Spójrz na zegarek. Jaka jest ta pierwsza, konkretna godzina jutro rano, kiedy możesz poświęcić dwanaście minut na naczyniową aktywację poranną? sześć trzydzieści? siedem je? Może siedem piętnaście? Ustal tę godzinę dokładnie teraz. A teraz zrób coś, co jest psychologicznie najważniejsze. Zapisz to publicznie. Napisz w komentarzach poniżej to zdanie, podając swoją dokładną godzinę. Jutro o dokładna godzina zaczynam. Na przykład jutro o szóstej trzydzieści zaczynam. Dlaczego to robisz? Bo publiczne zobowiązanie, nawet anonimowe, tworzy w twoim umyśle realną obligację. Kiedy to napiszesz, to przestaje być luźny zamiar, a staje się konkretnym planem działania.
A kiedy już to zrobisz, kiedy jutro wykonasz ten pierwszy rytuał, wróć do swojego komentarza i odpowiedz sobie: zrobiłem. Dzień jeden. Zobaczysz dziesiątki, może setki innych mężczyzn, którzy robią dokładnie to samo. Dołączysz do społeczności mężczyzn sześćdziesiąt plus, którzy zrozumieli, że wiek to tylko liczba i że aktywne dbanie o zdrowie intymne jest możliwe. Będziesz częścią tego pozytywnego ruchu. Jeśli to wideo dało Ci realną wiedzę i, co ważniejsze, nadzieję i plan, proszę Cię tylko o jedno. Zostaw łapkę w górę. To nic Cię nie kosztuje, ale algorytm zrozumie, że to jest ważna treść i pokaże ją innym mężczyznom, którzy też desperacko jej potrzebują. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, bo w następnym filmie, który już przygotowuję, ujawnię Ci trzy powszechne pokarmy, które powoli niszczą wszystko, co właśnie zacząłeś budować dzięki tej technice. Pamiętaj, jesteś po sześćdziesiątce, ale to nie jest koniec twojego życia intymnego. Wręcz przeciwnie, to może być początek twojej nowej, pełniejszej męskości. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji, a my mu w tym tylko pomożemy. Wiek to tylko liczba, a prawdziwa witalność zaczyna się od twojej codziennej decyzji. Życzę Ci zdrowia, pełnej satysfakcji i pełnej męskości. Do zobaczenia jutro rano w komentarzach. Trzymaj się, doktor Marek.